Barbie, Barbie, chcesz spróbować pysznego truskawkowego burgera? Oj, zupełnie zapomniałam o lalkach w domku. Je też trzeba nakarmić. Proszę bardzo, trzymajcie. A teraz wieczorne czesanie. Czas iść do łóżka, Kate. Dobrze, mamo. Dobranoc. Idziemy spać. Wyłączam światło. Najwyższy czas na nasz challenge. Zobaczcie, jaki mały widelec ma Monika. Wręcz super mały. Śmiejcie się ile chcecie. Z nim też sobie poradzę. Ten makaronik jest naprawdę pyszny. Szkoda tylko, że jest jeden. W sumie nie potrzebuję już tego widelca. Monika chyba nie jest w najlepszym nastroju. Czyli teraz moja kolej. I po co mi te sztućce? Poradzę sobie bez nich. To jest pyszne. O nie! Kawałek sera spadł mi prosto na koszulkę. Fu, to obrzydliwe. Ktoś tu ma problem. Będę udawała, że nic się nie stało. Moja kolej. Mój burger jest taki ogromny. Ten widelec nie jest łatwy w obsłudze. Spróbuję bez niego. Od której strony zacząć? Nie mogę się zdecydować. Quentinowi chyba potrzebna jest pomoc. Wow, na jaki sprytny pomysł wpadły. Gotowe! Super, dzięki dziewczyny! Uf, to nie było łatwe. Najwyższy czas zjeść super smacznego burgera. No to próbuję. O tak, smakuje bosko. Co on sobie wyobraża? Przecież to my wykonałyśmy całą pracę. Daj nam tego burgera. Hej, co wy robicie? To mój burger. Oj, jak to boli, głupi widelec. Jak tu dużo gwiazd. Co za niezdara z ciebie, Quentin. Dostałeś za swoje. Przybij piątkę. Nadchodzi nowa runda. Dlaczego mam tak mało gumy? Nieźle, ale mogło być więcej. Wow, to po prostu ogromna ilość huby-buby. Jakie ono ma szczęście. Dzisiaj zdecydowanie nie jest mój dzień. Nie mogę się doczekać, kiedy zacznę jeść moje ogromne wiaderko gumy. A jak ja mam to zjeść? Wiem! Sorry, Monika, pożyczę sobie. Nawijam i gotowe, a teraz prosto do ust. Świetnie! Jakie to pyszne! I można nadmuchać fajne balony. Chcę zjeść wszystko do ostatniego kawałka. On jest taki nienasycony.
Ej, Monika, zobacz, co zrobiłem. Nawet o tym nie myśl, Quentin. Ale z ciebie nudziara. A ja będę jadła jak prawdziwa księżniczka widelcem. To prawie jak spaghetti. Pomogę sobie trochę rękami. Właśnie tak. Pomóżcie mi. Chyba widelec utknął mi w gardle. Oj, coś długiego i różowego wypełza z ust Moniki. Pomogę wam. Ups, chyba przesadziłam. W końcu zabiorę się za moją hubę bubę. Nic wam nie jest? Lepiej nie pytaj. Dobra, chciałabym zjeść wszystko naraz. To niesamowicie pyszne. Czy naprawdę udaje się to wszystko zjeść? Gotowe! To było naprawdę dobre. Uwielbiam hubę bubę. A teraz patrzcie na to. Co za balon, jaki ogromny! Musimy się szybko ukryć. Zostaw mi trochę miejsca. Oj, chyba przesadziłam z wielkością balona. Jestem teraz cała w gumie. Uff, chyba tym razem mi się poszczęściło. Tylko jedno jajko. Wygląda paskudnie, fuj. A moje jest ogromne. Ciekawe, co ma w środku. Sprawdźmy. Ej, odczepcie się od mojego jajka. Zajmijcie się swoimi. Nie mam na to ochoty, szczerze mówiąc. Śmiało, jedz, Emma. Spójrz, zamknęłam usta i wyrzuciłam zamek. Oj, a co ja tu mam? Piórko. Chyba ktoś zaraz będzie kichał. Łap jajko. O nie, chyba mam jajko w ustach. Co za ohyda. Niedobrze mi. Próbowałaś uniknąć challenge'u, Emma. Nie udało się. Twoja kolej, Monika. O nie. Wygląda okropnie. I jak ja mam to zjeść? No dalej, Monika. Nie, zdecydowanie pasuje. Po prostu je wyrzucę. To nie fair. Najwyższy czas na obiad. Ups, zapomniałem o czymś. Aromatyczne mięso. Będzie z niego wspaniały stek. Rewelacja. Oj, skąd tu się wzięło jajko? Bardzo dziwne. Pozbędę się go. Szybko się pozbyłam tego jajka, co? O nie, coś mi spadło na głowę. Co za ohyda. Skąd to się wzięło? Chociaż zwinę je w rulonik i można jeść, jak kanapkę. Voila, gotowe.
Dobra, teraz czas na moje tajemnicze jajko. Wygląda dziwnie. Chyba coś się ruszyło. Quentin, na pewno ktoś jest w środku. Dobra, sprawdźmy to. Śmiało, Quentin. Cześć wszystkim! Jaki on jest słodki! I taki malutki. Co to? To chyba ogień! Nie! Jednak nie jest tak uroczy, jak się wydawało. Quentin, on odlatuje. Tak chyba będzie lepiej. Nadeszła finałowa runda challenge'u. Jestem już zmęczony czekaniem. No w końcu! A co ze mną? Czy zapomnieli o mnie? Tylko jeden mały KitKat? Tak, a ja mam dużego. Może coś mi umknęło. Gdzie mógł się podziać mój smakołyk? Może tam jest? Widzieliście coś? Nic nie widzieliśmy, Emma. Wygląda na to, że masz pecha. Wezmę mojego małego KitKata i porównam go z KitKatem Quentina. Naprawdę jest super mały. No dobra, zjem to, co mam. I prosto do buzi, super. To było niesamowite, Monika, dobra robota. A teraz w ogóle nie mam co jeść. Ech, teraz ty, Quentin, jedz swojego KitKata. O tak, po prostu kocham KitKaty. Chciałabym dostać kawałek. Monika dybie na mojego KitKata. Muszę go chronić! Nie pozwolę wam zjeść mojego KitKata, nie ma mowy. Quentin, nie bądź chciwusem, trzeba się dzielić. Kurczę, mój KitKat jest cały połamany. Kiepsko wygląda i zrobił się miękki. Mam pomysł. Po prostu wycisnę go jak krem czekoladowy. Nie do końca tak to sobie wyobrażałem. I zdaje się, że zgubiłem kilka kawałków, ale nadal smakuje super. Pyszne! Jaki ty jesteś chciwy, Quentin. Jeszcze jak? Przepraszam, dziewczyny, ale ja naprawdę chciałem zjeść mojego KitKata. Jak to możliwe? W ogóle nic nie dostałam. Nawet małego KitKata. Co to za dźwięk? Nie wierzę! To ogromny KitKat! Jest większy ode mnie! Super! Nawet nie widzę, gdzie się kończy. Spójrz, Monika, ten KitKat jest jak ogromny drapacz chmur. Ale jak ja mam go zjeść? Wiem!
Aha!
Podniosę go i połknę w całości. Jakie to było dobre! Oj! Co się dzieje z moim brzuchem? Monika, ratujmy się, zaraz wybuchnie! Ups, chyba połknęłam też opakowanie. No zdarza się. Przestraszyłaś nas, Emma. Aby mieć pewność, że nie przegapisz żadnego z naszych challenge'y, zasubskrybuj nasz kanał i naciśnij dzwoneczek. Dzięki temu będziesz wiedzieć o każdym nowym wyzwaniu. Pa, pa!